Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. I jeszcze raz, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. I jeszcze jeden, i jeszcze raz, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyje nam.
Brawo, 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 brawo. No i? No może teraz? No może jeszcze nie. Już? Gotowi? Hop!
Oj, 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 oj. Ze mną tańczy, żeby się zatrzymał czas.
Ze mną tańczy i to jest ostatni raz. Uzależnisz mnie dziewczyna, w szkole rewelacyjna, tym szczęściem pijana, ona jest
Myszko, ciebie wszyscy chcą.
Jesteś taka razem.
Temperatura.
Jest pijana, no i buja się po klubach. Gdy z nią tańczę, chodzą na jej udach. Powietrze sobie oj, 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 oj. Ze mną tańczy.
Dzień dobry, przepraszam, że ja tak zbiegło. Pozwolę słowa, jeśli można, do jubilata przede wszystkim.
Raz.
Do mikrofonu proszę. Dziękuję. Może, drodzy Państwo, ja wpadłem tutaj, żeby wznieść Państwu toast za zdrowie pomyśleć Kacpra. Właśnie tak sobie jechałem przy drodze, myślałem, ile lat się znamy. I chyba wyszło z 10. Coś takiego. Później był coraz większy, coraz większy. I oto stał się dorosłym mężczyzną. Bardzo kulturalnym, bardzo grzecznym, bardzo sympatycznym na co dzień. A widzimy się prawie codziennie. I cóż, a do tego jest mi bliski, bo jest uzdolniony muzycznie, ma bardzo dobre poczucie rytmu i bardzo ładnie śpiewa, także tym bardziej jest mi miło. Jeśli pozwolicie, to ciężko będzie z kielichami, ja chciałbym wznieść toast i zaśpiewać razem z wami 100 lat głośno, jak najgłośniej, żeby cała Europa ją słyszała.
Lakier błyszczą, na włosach na swoje loki, fajne rolki. Czy to jakiś żart, jakiś